No trudno, no. Chciałem złożyć zawiadomienie w prokuraturze, nie, pan mnie nie wpuścił. Nakryli jakąś kartkę, zakaz nagrywania, której nie było, podartą. Proszę. Że to jest budynek użyteczności publicznej. No niestety nie udało mi się złożyć zawiadomienia. Bardzo przykra sprawa, no co mam na to poradzić, tak? Nic na to nie zrobię. No, wszedłem, powiedziano mi poprzednie moje zawiadomienie, które było około 10 ponad miesięcy temu, nie zostało w ogóle procedowane. Ostatnie moje zawiadomienie też nie wiem, czy się cokolwiek z nim dzieje. No a teraz pan mnie nie puścił, bo powiedział, że nie mogę nagrywać tego, jak składam zawiadomienie w prokuraturze. No i tak wygląda sytuacja.